Pamiętam pierwszy dzień, to ten ogrom tego, co tu zobaczyłam, mnie przeraził. Tak mi się wydawało, że to jest miejsce nieszczęśliwe.
Niektórzy z nich podają się za Boga, inni za Napoleona, inni są papieżem lub diabłem.
Osoby, które nie do końca jeszcze samodzielnie, mając ukończone 18 lat, potrafią odnaleźć się w nowej rzeczywistości i sami funkcjonować.
Boimy się osób niepełnosprawnych, w jakiś sposób postrzegamy ich jako innych, a inności się lękamy. Jest grupa chłopców, którzy się sprawdzają w pracach takich pomocniczych, gospodarskich. Pomagają przy koszeniu, przy zwożeniu trawy, przy jakichś drobnych remontach. Są też chłopcy, którzy są takimi jakby przewodnikami, kierownikami grupy. Są oczywiście sportowcy.
Ostatnio byłem w Monako. Zająłem pierwsze i drugie miejsce. Pierwsze miejsce zająłem w pływaniu w kraulem na 50 metrów. Na 25 żabką, no to zająłem drugie miejsce. W Chinach. Trójbój siłowy. Tam zająłem ogólnie za cały trójbój trzecie miejsce. Tak indywidualnie to czwarte, bo miałem mocną drużynę i nie udało się. Ale coś, dla mnie to było ważne, że chociaż i pojechałem do tego kraju, zwiedziłem, zobaczyłem i to i dla mnie przede wszystkim najważniejsze, żeby poznać innych ludzi, no i zobaczyć przede wszystkim kraj, Chiny, bo jeszcze nigdy mi tak w życiu się nie trafiło.
Lubisz uprawiać sport?
Ta.
A jaką ty się dyscypliną zajmujesz? Jaki ty sport uprawiasz? Biegasz, pływasz, grasz w tenis?
Piłkę.
Te no, jest te no, te piki taki mały taki, te no, te piki, te.
Mhm.
Jest no, Tes.
Biegasz? Trudno się biega, bo ty biegasz na długie dystanse chyba.
Tak. Ma siebie, no.
Masz dużo siły?
No.
A powiedz, jak ci się tutaj mieszka?
Okej.
Obecnie powstaje tutaj inwestycja w ramach programu szwajcarsko-polskiego. Tam w dali widzimy bieżnię na 60 metrów. Tutaj powstaje boisko wielofunkcyjne, na którym będzie można było grać w różne rodzaje gier, w koszykówkę, siatkówkę, piłkę ręczną, piłkę nożną. Do piłki nożnej będą dostosowane specjalne takie kulouchwyty. Boisko mamy oczywiście ze sztuczną nawierzchnią, z oświetleniem sztucznym, więc też w razie późniejszej pory będzie można było czy oglądać, czy trenować. Żeby wszyscy wszystko dokładnie widzieli, mamy trybunki z siedziskami wzdłuż tego całego boiska. Tam w oddali będzie nam powstawać scena z zadaszeniem, z trybunkami już na wolnym powietrzu. I tutaj do tego miejsca będzie prowadziła ścieżka, którą będzie można było wykorzystywać podczas spacerów po naszym pięknym parku. Dom Pomocy Społecznej w Zgórsku jest przeznaczony dla chłopców, mężczyzn, bo są tutaj i dzieci, i dorośli, i młodzież. Wszystkie osoby tutaj przebywające są z niepełnosprawnością intelektualną. Pamiętam pierwszy dzień, to ten ogrom tego, co tu zobaczyłam, mnie przeraził. I to był chyba jedyny taki, można powiedzieć, niemiły moment w moim życiu zawodowym, <laughs> jeśli chodzi o to, ale to szybko się przełamało właśnie. Między nami są relacje dość bliskie. Chłopcy się interesują bardzo naszymi rodzinami, często konkurują z naszymi mężami, mówią, że oni by byli z pewnością lepsi, szczególnie jak mamy jakiś tam gorszy humor i mówimy, że coś tam nam w domu nie poszło. Pamiętają o naszych dzieciach, często dopytują, czy są zdrowe, czy wszystko jest w porządku. Po jakimś okresie urlopowym, czy po chorobie też się o nasze zdrowie dopytują.
Miałeś jakiś smutny moment, trudny moment?
No można tak powiedzieć. <laughs> A to sprawy sercowe. Taką Aśkę poznałem. Niektóre rodzice tego nie akceptują, jak są takie, powiedzmy, no nie wiem, osoby w takim domu pomocy. No. Są myślą może i ludzie powinny być w domach takie, powiedzmy, no nie wiem, rozumne czy mądre, nie wiem, jak to inaczej określić. A ja, jak moja dziewczyna powiedziała, że poznała chłopaka, one się pytały skąd. No i to przecież rodziców nie będzie okłamywać, nie? No to powiedziała, że z ośrodka takiego od razu out, zerwij, nie dla ciebie ten chłopak, bo nie ma przyszłości z nim. No i tyle.
Nie ufam nikomu, kocham tylko tych, co na to zasłużyli. Jeszcze nie szeleszczę kasą, tak jak klasą z winyli, więc nie przepuszczę żadnej chwili, gdy żyję na kreskę. W każdą chwilkę wbijam szpilkę jak pineskę w deskę.
Każdy jest układanką, jak to jest.
Moja mama zmarła, ale z ojcem to jeszcze nic nie wiadomo.
Ojca w ogóle nie znałem, tylko matka mnie wychowywała.
Najszczęśliwszy się stałem wtedy, kiedy przyszedłem tu do domu dziecka.
Mama umarła. Miała raka.
Do szukać taty. Chciałem go poszukać. Chciałem go znaleźć, nie wiem, na przykład podejść, pogadać, czy coś.
No, na pewno moja mama chciała jak najlepiej dla mnie. No. Na pewno teraz patrzy na mnie i widzi, że się spełniają moje marzenia.
Jesteśmy w zespole placówek imienia Aleksandra Kamińskiego Kamyk w Kielcach. Lokale aktywizujące są dla osób pełnoletnich. W pierwszej kolejności mają to być osoby opuszczające wszystkie formy pieczy zastępczej, czyli osoby pełnoletnie, uczące się, osoby z orzeczeniami o niepełnosprawności. Patrzcie chłopaki, patrzcie. Zobaczcie. W salonie już telewizor jest kupiony, kino domowe, czajnik, czyli sprzęt już jest. Osoby, które nie do końca jeszcze samodzielnie, mając ukończone 18 lat, potrafią odnaleźć się w nowej rzeczywistości i sami funkcjonować. Potrzebne im jest jeszcze wsparcie. To wsparcie będą otrzymywać od nas.
Środki szwajcarskie zostały przeznaczone nie tylko na odrestaurowanie, odnowienie, wykończenie, wyposażenie mieszkania aktywizującego w tym pięknym dworku, ale również połączone to było ze szkoleniami. Mieliśmy 7 kursów o różnej tematyce. Tematyka tych kursów była dostosowana do pracy z młodym człowiekiem z niepełnosprawnością, z jego rozwojem, z jego seksualnością. Tam łóżko? No ale jak tutaj, zobaczcie, jak tutaj pójdzie biurko, no bo...
Ale biurko można przesunąć do dołu. No.
Spotykamy się z takim powszechnym przekonaniem, że seksualność osób niepełnosprawnych jest albo czymś nienaturalnym, dziwnym, albo z udawaniem, że jej po prostu nie ma. Dlatego tutaj z naszymi dziećmi staramy się tak pracować, aby mieli świadomość, że jest to naturalny aspekt życia, jednocześnie, żeby nauczyć ich odpowiedzialności tak jak za pozostałe sfery swojego życia, tak za właśnie seksualność i to zarówno odpowiedzialność za siebie, jak i za swoich partnerów.
Życiem jak wilkę, bowiem wiem, że jestem lśnieniem i okamgnieniem, że będę wspomnieniem.
Osoby niepełnosprawne intelektualnie nie do końca radzą sobie też z uczuciami, nie potrafią ocenić do końca sytuacji, która gdzieś tam w ich związkach zaszła.
W środku to jest po prostu idealnie. Teraz odnawiam swoje życie w sposób dorosły. Po prostu idę na swoje.
Spełnią się na pewno moje marzenia. Każdy jest układanką, jak to jest, do elementu jakiegoś.
A jaką ty jesteś częścią tej układanki?
A nie wiem, sam się zastanawiam jeszcze, jaką jestem.
W naszym domu mamy dyrektora banku, mamy księdza, matkę z dzieckiem, małżeństwa, nauczyciela.
Znajdujemy się na terenie Domu Pomocy Społecznej w Zochcinku. Dom przeznaczony jest dla osób przewlekle psychicznie chorych. Obecnie zamieszkuje 155 osób.
Głównym schorzeniem jest to schizofrenia. Ludzie ci żyją w swoim świecie. Nieraz izolują się, nieraz są zagubieni, nieraz myśli tych ludzi podążają w różnych kierunkach. Nieraz wydaje im się, że są zupełnie kimś innym niż w rzeczywistości. Niektórzy z nich podają się za Boga, inni za Napoleona, inni są papieżem lub diabłem.
Trafiłem do Zochcinka 6 lat temu. Zadomowiłem się tutaj, uczestniczę w zajęciach terapii muzycznej. Muzyka jest moją pasją, była, jest od zawsze. Troszeczkę śpiewam, gram. My schizofrenicy właśnie mamy takie obawy, czy nerwy, czy coś, może przez jakieś przeżycia w życiu, kiedy się pracowało, może za bardzo prowadziło się rozrzutny tryb życia przez alkohol, narkotyki, to się wpada w takie przypadłości, prawda?
Przeszłam w życiu swoim piekło. Pracowałam 24 lata i brakowało mi rok do emerytury stałej i tak się chciałam zagłodzić, że się doprowadziłam do stanu 29 kilo. No i 3 miesiące leżałam już na materacu odleżynowym.
A to z tego żalu, że nie było tej emerytury?
No, że nie mogłam dopracować i straciłam młode lata, pracowałam na odlewni w FSC, na maszynach, później byłam jako spawacz, zgrzewacz, a później jeździłam suwnicą na wysokości drugiego piętra. No i nie miałam żadnych środków do życia. No i tak się załamałam. I sama dziecko wychowywałam. Ale szybko się podniosłam. I tutaj mam spokój, mam życzliwych ludzi, mam panią dyrektor wspaniałą, terapeuci, każdy mi pomógł.
Dzięki projektowi szwajcarskiemu będziemy przede wszystkim przygotowywać mieszkania z aneksem kuchennym, wyposażone w kuchnię, lodówkę, wszelkie możliwe sprzęty. Będzie możliwość korzystania z rehabilitacji przez, powiedzmy, spacery na stawach, bo to stawy są zrewitalizowane, przygotowane pod potrzeby osób, które potrzebują rekreacji i będzie utworzona gastroterapia. Gastroterapia to jest powiększenie jakby stołówki. Jeżeli osoba, która będzie mogła, chciała wyrazić swoje chęci, ugotować w obecności terapeuty, nauczy się i może funkcjonować w takim lokalu aktywizującym samodzielnie.
Ludzie traktują jako normalnych, nie jako wariatów, prawda?
Spełnią się na pewno moje marzenia.
Nauczyłam się, jak bronić siebie i o swoje walczyć.
Nie narzekam, bardzo mi jest dobrze i cieszę się ze swojego życia, bo co więcej narzekać.